Witam Państwa bardzo serdecznie w naszym kąciku zapoznawczym. Dzisiaj znalazłam dla Was trzy ciekawe gotowce. Kryterium była w miarę niska cena w stosunku do w miarę prostego składu oraz łatwość przygotowania, czyli najlepiej otworzyć i zjeść. Sami zobaczcie. Pierwszy z nich to zupa. Wygląda tak. Jest to zupa indyjska z batatami, soczewicą i kolendrą. Kupiłam ją w Lidlu i teraz czytam skład. Woda, wyciąg z kokosa dziesięć procent, mamy marchew, bataty, soczewica czerwona, cebula, pietruszka, koncentrat pomidorowy, olej rzepakowy, sól, przecier z limonki, czosnek, imbir, kolendra, przyprawy, mięta, aromat. Jeżeli chodzi o wartości odżywcze tej zupki, ona ma czterysta pięćdziesiąt gramów, cały ten pojemnik. I na sto gramów mamy sześćdziesiąt siedem kilokalorii, tłuszcz dwa przecinek sześć grama, cukry trzy przecinek trzy, białko dwa i sześć oraz zero przecinek sześćdziesiąt sześć grama soli. Tak to się przedstawia. Jak ktoś lubi zupy, to jest to ciekawe rozwiązanie. Drugim przykładem gotowca jest już coś bardziej kalorycznego, a wygląda tak. To sałatka bulgur. Kupiłam ją w Biedronce i jest to sałatka z sosem pomidorowo-paprykowym, z czerwoną fasolą i hummus paprykowy. I teraz czytam skład. Kasza bulgur, no to wiadomo, że jest to kasza z pszenicy twardej. Potem mamy sos pomidorowo-paprykowy, a w nim pomidory suszone, marynowane, e, następnie pasta paprykowa. Ja tu już nie czytam tych składów dokładniejszych, tylko bardzo ogólnie. Cukier, sól, ocet spirytusowy, przecier pomidorowy. Wszystkie te, wszystkie te składniki są tutaj wyszczególnione, jak widzicie. Olej rzepakowy, woda, cukier, cebula marynowana, papryka czerwona, konserwowa i tak dalej, i tak dalej. Jest tutaj tego troszeczkę. Mamy też fasolę czerwoną, natkę pietruszki, olej rzepakowy, zioła. Widzicie tutaj, że tych linijek jest trochę, natomiast nie ma tutaj żadnej tragedii. To, że skład jest długi, nie oznacza, że ten produkt jest byle jaki czy słabej jakości. Tutaj są po prostu wyszczególnione e, wszystkie te dodatki użyte do dania. Jeżeli chodzi o wartości odżywcze, mamy tutaj sto dziewięćdziesiąt kilokalorii na sto gramów, w stu gramach jest jedenaście gramów tłuszczu, trzy przecinek jeden grama cukrów, do tego mamy sześć i siedem grama błonnika, cztery i pół grama białka i jeden przecinek jeden grama soli. Jak widzicie, jeżeli porównamy te dwa produkty do siebie, zupa wypada zdecydowanie lżej i jest to propozycja dla osób, które chcą przekąsić coś lekkiego właśnie w postaci płynnej, na ciepło. Wystarczy wlać do garnka i podgrzać. Natomiast tutaj jest dodatkowo widelec, więc można nawet gdzieś tam w przerwie w pracy czy w samochodzie otworzyć, od razu zjeść. Nie jestem fanem plastikowych opakowań, ale zdarzają się takie sytuacje, że nie ma możliwości pójścia na obiad, czy gdzieś skorzystania z restauracji, baru, z bistro Wpadamy na chwilę do sklepu, mamy pięć minut, trzeba coś kupić, zjeść na kolanie i jechać dalej. Więc jest to ciekawa propozycja dla tych osób, które są w takiej awaryjnej sytuacji. No dobra, a co z osobami, które mają ochotę na mięso? Bo te dwa gotowce nie zawierały mięsa. Znalazłam taki ciekawy gotowiec. Nie jest to produkt idealny, od razu zaznaczam, ale też nie ma dramatu. Zobaczcie sami. No i co tu mamy w składzie? Pierogi z mięsem. Składniki: woda, mąka pszenna, mięso pasteryzowane wieprzowe i wołowe, cebula smażona, bułka tarta, sól, teksturat białka sojowego, błonnik pszenny, mieszanka przyprawowa, olej rzepakowy i sorbinian potasu, czyli konserwant. Co z wartościami odżywczymi? Proszę Państwa, w stu gramach produktu mamy dwieście osiem kilokalorii, osiem gramów tłuszczu, w tym mamy węgle dwadzieścia cztery gramy, błonnik dwa i dwa, białko osiem i siedem i sól jeden i trzy. Jak wypadają pierogi w porównaniu z kaszą bulgur z dodatkiem sosu i humusu? Otóż pierogi mają nieco więcej kalorii, ale te wartości odżywcze rozkładają się nieco inaczej, ponieważ w pierogach jest więcej węglowodanów, mniej tłuszczu, a więcej białka. Z kolei kasza bulgur z humusem to nieco mniej węglowodanów, więcej tłuszczu i ciut mniej białka. Najuboższe wartości odżywcze jest z tych trzech gotowców oczywiście zupa i jest to posiłek bardziej lekki, również jeżeli chodzi o zawartość kilokalorii. Dlatego zupa jest raczej dla osób, które szukają jakiejś lekkiej przekąski czy lekkiego lunchu. To wszystko ode mnie na dzisiaj. Jeżeli potrzebujecie więcej takich przykładów szybkich posiłków o w miarę niskiej cenie i prostym składzie, dajcie znać w komentarzu. Do zobaczenia następnym razem.